Cześć czołem. witam was serdecznie. Demon Hunter dalej na tapiecie, ale myślę, że przez jakieś kilka materiałów na pewno główną postacią odgrywającą tutaj swoją główną rolę. Build. Wrzucam szybki materiał, ponieważ znalazłem coś ciekawego. Taki dość fajny, przydatny na na PvP dla osób początkujących. I... i... No i może nawet nie tylko dla osób grzebujących, może komuś się spodoba taki styl gry. Ale w każdym razie dlaczego wrzucam tutaj ten materiał, ze względu na to, żeby po prostu, że jest prosty do stworzenia względem poprzedniego buildu na PvE, który przedstawiłem wam. Czyli po prostu niewiele trzeba zmian dokonać, żeby po prostu ten build PvP sobie stworzyć. Hmm, więc na pewno się to przyda, no, ale dobra, hmm, skupmy się na tym co najważniejsze, hmm. czyli w tym momencie, tak, przejdźmy do umiejętności. Umiejętności zostają te same, czyli mamy tutaj strzał z uszy, e, zemsta, derzy zemsty, wielostrzał i brawurowy skok. Natomiast kluczową e, zmianą, jaką będziemy e, zmieniać, to będzie w, w, zmiany będą w ekwipunku. Jeśli chodzi o paragony, zostają te same, które były. Natomiast jeśli chodzi o umiejętność, jeśli chodzi o ich to w tym momencie tak. Na głowie rzucamy bezgraniczna pomysłowość, która daje nam, że tak powiem, maksymalną liczbę duku głosu, na jest zwiększona o 1. Zaraz wytłumaczę dlaczego. Druga kwestia na wyposażeniu tutaj na ramiennikach mamy obłączenie procesowego gniewu. I... Ktoś uczwa zmiana. E, brawurowy skok wystrzeliwuje teraz ziemią lodową tworząc tworząc drogową ścieżkę, która zadaje oraz oraz wyziębia przeciwnika. W, w głównej mierze brawurowy skok w, przydaje nam się przeważnie przy ucieczce, natomiast przy PvP może mieć dwa zastosowania. Jedną kwestię ucieczkową, drugą dogonienie przeciwnika. I w tym momencie, jeśli mamy e, lodową ścieżkę, która zadaje obrażenia oraz wysiębia też spowalnia przeciwnika, Jest szansa na dobycie przeciwnika, jest szansa na ucieczkę, jeśli na przykład jest kryzysowa sytuacja i ty osób na zmieni, i kto spowolni, ty ma szansę na ucieczkę. No i ten dodatkowy skok jest właśnie nam przydatny. Rozwiązania akurat właśnie spełniło tutaj część pomysłowości. Słuchajcie, jak jak tu zmiana to jest w głównej broni, czyli odejzimy i zimę, czyli zamieniam wielostrzą. Miota teraz strzałami mroży, które zadają obrażenia wrogom i ich wyświetlają Czyli trochę odwrotnie, dlatego że w poprzednim bildzie e, po prostu mieliśmy umiejętność m, tutaj związaną z deszczem zemsty, który nam wyziemiał, to jest z drugą stronę. Po prostu nam e, wielostrzał e, robi efekt z powolnienia, wyziemienia i obrażenia. I wrzucamy wielostrzał, a następnie e, deszcz zemsty i, i, i cała rozgórka dalej się toczy. Jeśli chodzi o drugą broń, bez zmian. Spodnie tak samo, tutaj się nic nie zmienia. I klata, samo zostaje eee, bez zmian. Oczywiście, jeszcze w głównej mierze tutaj powinien być zestaw Szalbasa. Jeszcze go nie mam, nie przejmujcie się, na pewno wam się przyda. Eee, ale i też eee, bez niego nie ma, że tak powiem, tragedii. Więc zobaczcie jak to sami się prezentuje, czyli wielostrzał strzelający. Cztery skoki, które możemy zrobić uciekając i o, zamrażając, po wszystko, Wszystko Przepraszam, e, zemsta pozostaje, pozostaje bez, bez zmian. Mm, no i w sumie tyle z najważniejszych rzeczy. Dajcie znać, jak Wam się gra tym buildem. Czy Wam się przydał ten build i czy ogólnie jest jakiś dla Was progres? Może na poziom. PVP legendy nie wlecicie na tym biegu, ale przynajmniej da Wam jakąś szansę tutaj zdobycia jakiejś przyrani i oczywiście zdobycia przy mm, kamień przekucia, tak. To też Wam jakiś progres do wytworzenia postaci, tak i wyboru odpowiednich umiejętności dodatkowych. Więc dzięki Wam dzisiaj za to. Wrzucajcie e, swoje komentarze. Na ten temat Zostawcie lajka, ewentualnie dislajka, jeśli temat was nie zainteresował. No i zapraszam na streamę hmm. w godzinach wieczornych. No i cóż, do zobaczenia w sanktuarium. Trzymajcie się. Cześć.